Z Robertem podjęłam współpracę 3 lata temu. Współpracę podjęłam dlatego, że nasza firma zajmuje się usługami edukacyjnymi dla dzieci, a więc wszystkie programy, które stworzymy, muszą być na bardzo wysokim poziomie. Robert wszystkie te nasze wymagania spełniał. Każda grafika, każde jego pomysły były rzeczywiście rewelacyjne. Zresztą oddają to również opinie naszych dzieci. Polecamy współpracę z panem Robertem.
Nazywam się Tomasz Król i na co dzień reprezentuję Instytut Doskonalenia Produkcji. A to jest właśnie logotyp, który Robert dla nas wykonał. To było jakieś 10 lat temu i od tej pory zaczęliśmy pracować dużo szerzej. Robert nagrywa nam filmy, robi zdjęcia, a nawet ilustrował moje książki. A w tej chwili mówi, że już nie wyobraża sobie inaczej niż tylko być członkiem naszego zespołu. Rzeczywiście praca z Robertem to jest po prostu sama przyjemność. Nie trzeba mu nic tłumaczyć, opowiadać. On tak się angażuje w zadanie, że staje się jego częścią. Polecam serdecznie pracę z Robertem.
Bardzo, bardzo polecam Roberta, ponieważ jest to najbardziej kreatywna osoba, z jaką w życiu pracowałam. Jeżeli chodzi o ilustrację, to przygotowywaliśmy razem fantastyczny projekt dla KZK GOP-u, czyli promocję Śląskiej Karty Usług Publicznych, która była projektem bardzo kontrowersyjnym, więc wymagała naprawdę nieszablonowego podejścia do tematu. I Robert sypał pomysłami jak z rękawa. No po prostu w tym jest świetny.
Robert jest nie tylko grafikiem, fotografem czy filmowcem, ale jest przede wszystkim kreatorem z niezwykle biznesowym podejściem. Oznacza to, że otrzymasz to, czego dokładnie oczekujesz, świetnej jakości i na czas. Zawsze.